Witam Was, kochane, w czwartym dniu postu na Teneryfie z serii Lejdis na poście. Dzisiaj witam Was gorąco, kalimowo. Przyszła do nas kalima. Teneryfa jest zamglona, praży ostro. Kalima to jest takie zjawisko typowe dla Wysp Kanaryjskich. Kiedyś Wam o tym troszeczkę więcej opowiemy. Więc dzisiaj dzień czwarty, który zatytułowałam Równowaga. Czyli mamy połowę za sobą, teraz już jest z górki. Pies u sąsiadów, dzień dobry. <laughs> Ciężko gdzieś usiąść, żeby był spokój. Jak nie dzieci, to psy. Ale dobrze. Połowa za nami. Dzisiaj jest całkiem inne samopoczucie niż wczoraj. Po kryzysie przyszła stabilizacja. Czujemy się bardzo dobrze, przynajmniej ja. Już widać rezultaty, już czujemy się lżej. Ciuchy robią się szersze, więc jest fajnie. Dzisiaj zaczęłyśmy oczywiście od startera, czyli wody z cytryną, zakwasu z buraczków. Na śniadanko miałyśmy pomidorki koktajlowe z kiszonymi ogórkami, taka szybka przegryzka i bardzo dobra. Na śniadanko u nas króluje kalafiornica, moje ulubione danie. Później koktajl, sok pomarańczowy, woda, cytryna, jabłko, jarmuż, pietruszka, wszystko miksujemy i jest pyszny koktajl, taki orzeźwiający, jak na taką pogodę jak u nas gorącą, to koktajle są fantastyczne. No i dzisiaj zaserwowałyśmy sobie na obiad zupę krem z ryżem z kalafiora. Kalafior trzemy na tarce i surowy kalafior trzemy na tarce i jest super dodatkiem właśnie do zupy, naprawdę. Nawet poza postem fajnie sobie to zrobić, zdrowo i naprawdę fajnie to smakuje. Zawsze pod ręką mamy sobie zrobione przekąski, marchewka w słupki, kalarepka w słupki, jabłko, pomidory koktajlowe w zasadzie idą tonami, bo tutaj są przede wszystkim bardzo smaczne, jak słodycze.
No i później będziemy jeść na kolację dzisiaj. Aha, dzisiaj cukinia wjeżdża. Prażona na patelni plastry cukinii z wędzoną papryką, solą i pieprzem. Bardzo fajnie to smakuje. Herbatka ziołowa na wieczór zawsze pomaga w trawieniu. Ja preferuję taką mieszankę, sama sobie zrobiłam. Pokrzywa, melisa, rumianek. Nieraz dodaję jeszcze z Polski, zawsze mam przywiezione z działki płatki, wysuszone płatki róży. Fajny aromat wtedy dają. Więc taka herbata wzmacniająca na wieczór też powoduje, że nie czuć tak głodu, a na dobre spanie jest bardzo fajna, uspokajająca, bo meliska. Więc myślę, że to dzisiaj będzie na tyle. Czujemy się naprawdę bardzo dobrze. I do jutra w takim razie. <laughs> Trzymajcie się, miłego dnia i pozdrawiamy z Teneryfy. Buziaki.